Siemanko wszystkim, z tej strony Człowiek z Blizną, a to jest już trzeci odcinek z serii Symulator Kozy. Witam was po małej przerwie. W tym odcinku chciałem wam pokazać jedno jedyne zagadnienie, mianowicie jak zostać demonem, jak zostać szatanem, jak nasza koza może zostać szatanem. Ostatnio spacerowałem sobie właśnie tutaj po mapie razem z moim przyjacielem Nerwą i patrzymy tam z dźwigu, że tu z samej góry tego dźwigu, zaraz jeszcze raz pokażę chwileczkę. Weszliśmy tam na samą górę i patrzymy, a tutaj w tych górach jest taki czerwony płomień, jakieś czerwone koło. Poszliśmy tam i co zobaczyliśmy, zaraz wam pokażę. Zaraz się tam dostaniemy. Tu prowadzi ścieżka na samą górę, tu możemy sobie przejść o w ten sposób. Na samym początku zobaczyliśmy pochodnie, troszkę jak w Skyrimie, po czym weszliśmy do środka i zobaczyliśmy pięcioramienną gwiazdę z głową kozy po środku. Jak widzimy, grafika troszkę ściemniała, muzyka zrobiła się bardziej taka dramatyczna, jak z horroru. E, grafika właśnie jest taka przymulona, zaciemniona, jak gdyby w takiej mgle. O co chodzi? Chodzi o to, że tutaj odprawiany jest rytuał, egzorcyzm. Aby go odprawić, potrzebujemy tutaj zawlec aż pięć ciał różnych. Tak jak pięć ramion jest w gwieździe, pięć cyfer, pięć ciał potrzebujemy, aby ten rytuał odprawić. Co się stanie w momencie, kiedy rytuał odprawimy? Zaraz wam pokażę. Weźmiemy sobie tutaj piątego kolegę. W ogóle tutaj całe party rozwaliłem. I zaprowadzimy go tutaj takim skrótem na, do naszego, do naszej gwiazdy. Czy zawiesił się gdzieś? Nie. Mam nadzieję, że jest tutaj z nami cały czas. Dobra, troszkę przyspieszymy. I teraz patrzcie, w momencie, kiedy piąte ciało składam tutaj do tej gwiazdy. No chodź, chodź, chodź. Zaraz ją tutaj weźmiemy. Zobaczcie, co się dzieje. Wszystkie ciała zaczynają nagle wirować w powietrzu, po czym nagle jest jedno wielkie BUM i nasza koza przekształciła się w demoniczną kozę. Zaraz zobaczymy, jak nasza koza wygląda. A spełniliśmy jeden właśnie z questów, Knocking Heart. Zaraz zobaczymy, jak nasza koza wygląda. Jak sami już zapewne zauważyliście, nasza koza jest cała czarna, ma pomarańczowe oczy i aż sześć rogów. Co nasza koza może robić dzięki temu? Jak widzieliście zapewne po spełnieniu questa i po tym, jak przekształciliśmy się w demoniczną kozę, możemy zrobić coś literką R, co zaraz zobaczycie. Może pójdziemy sobie tutaj, gdzie jest dużo ludzi. Podejdziemy tutaj od tyłu i klikniemy literkę R. W tym momencie wzięliśmy do obiegu, ja, w momencie kiedy klikniemy R, bierzemy do, w powietrze jak najwięcej osób, tworząc taką kulę, którą możemy w każdej chwili uderzyć, na przykład w górę.
Zaraz tu przywalimy. O, w ten sposób. R kończymy jak gdyby to, to podrzucanie w powietrzu. Właśnie tak działa demoniczna koza. Nasza koza nie ma jakichś większych właściwości, oprócz tego, że jeżeli nasza, nasza koza umrze klikając Q i w momencie kiedy klikniemy R, nasza koza zaczyna wariować, to znaczy unosi się ku niebu w, tym oto, w tej oto pozycji. Tak naprawdę lecimy po całej mapie do miejsc, do których tak naprawdę nie możemy czasem dojść. Spacją odbijamy się od ziemi, tak naprawdę możemy lecieć gdzie tylko chcemy. Yy, tą kozą nie da się sterować, to jest wszystko losowe. Po prostu spacją odbijamy się od ziemi i ta opcja działa tylko wtedy, kiedy nasza, nasza koza jest martwa. Słuchajcie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Już wiecie, jak wygląda demoniczna koza. I właśnie tutaj e, puściłem, wyłączyłem jak gdyby Q. Dobra, wylądowaliśmy. Nasza koza nie żyje, zaraz ją tu ożywimy. No i w tym momencie wiecie już, jak wygląda, wygląda demoniczna koza, jak taki rytuał odprawić. Mam nadzieję, że to wam dostarczy pewnych wrażeń z gry i w ten oto sposób kończę prawdopodobnie tę serię. Jest to seria tylko trzyodcinkowa. Zobaczymy, może jeszcze wypuszczę jeden odcinek, ale to tak będzie na marginesie jakieś dodatki, bo wszystkie takie główne zagadnienia już zostały omówione. No może poza jednym, ale to wszystko w swoim czasie. Na razie oficjalnie kończę tę serię, wyjdzie jeszcze jeden odcinek, taki trochę dodatkowy, z boku, ekstra. Super, dzięki wielkie za obejrzenie, zapraszam was do oceniania, subskrypcji czy komentowania kanału. Dzięki wielkie, po raz chyba trzeci i do usłyszenia. Yo!